Zapraszam Cię na krótką pilatesową rutynę. Zachęcam do tego, żeby zacząć nią każdy dzień i sprawdzić, jak będziemy się czuli po takim tygodniu czy dwóch tygodniach codziennych ćwiczeń. Zaczynamy w pozycji stojącej. Stajemy na końcu maty, stopy rozstawione na szerokość bioder. Wyciągnij ręce w górę, weź długi wdech. I z wydechem broda do mostka, kręg po kręgu, zroluj plecy, kierując dłonie w stronę maty. I powoli wracamy kręgosłupem do pionu. Wyciągnij ręce w górę, wdech. I z wydechem głowa w dół, klatka piersiowa w dół. Zroluj kręgosłup lędźwiowy i zbliż dłonie w stronę maty. Jeśli dłonie do maty nie dotykają, na końcu zegnij lekko kolana i od wyprostu kolan zacznij powrót. Praca miednica, lędźwia, klatka piersiowa i głowa. Ręce w górę, wdech i wydech dół. I ostatni raz wracamy w górę. Ręce zostają w suficie. Prawą nogę przestaw na lewą stronę. Chwyć lewą ręką za prawy nadgarstek i przeciągnij się. Rozciągnij prawy bok i zamień strony. Spokojnym ruchem. Nie szukamy takiego rozciągnięcia na 100%. I zmiana strony. Jeszcze raz jedna, druga strona. Bierz wdech, kiedy rozciągasz bok. I zatrzymaj na środku. Opuść ręce, zroluj plecy jeszcze raz. Przestaw prawą nogę, taki mały kroczek do przodu. I pobujaj biodrami na boki. Rozciągamy tył nogi. Jeśli chcesz troszkę więcej tego rozciągania, zrób większy wykrok. I zmieniamy stronę. Lewa noga do przodu, prawa noga w tył. I pobujaj biodrami na boki. Dostaw lewą nogę do prawej. Opuść głowę nisko. Przejdź rękoma do przodu i odłóż kolana w matę. Zostajemy w klęku. Rotacja. Wyciągnij prawą rękę do sufitu, spójrz za dłonią w górę i wracasz ręką na matę. Zmiana strony, wdech I powrót, wydech. Góra, wdech. Powrót, wydech. I zmiana. I powrót. Teraz ręka wdech, góra. I na wydechu ręką sięgasz za lewy nadgarstek i zbliżasz bark w stronę maty. Znowu góra, wdech i powrót, wydech. Na razie tylko ta prawa strona. Góra, wdech i wydech, dół. I jeszcze raz. I dół, wydech. I zmieniamy stronę. Lewa ręka w górę i lewa ręka za nadgarstkiem. Bark w stronę ziemi. I znowu góra, wdech i powrót, dół. Góra, wdech, powrót, wydech. Jeszcze raz i powrót. Zatrzymaj ręce na środku. Wyciągnij dłonie do przodu. Biodra zostają w jednej linii z kolanami. Opuść klatkę piersiową nisko i zostań chwilę w tej pozycji. Podwiń miednicę. Okrągłe plecy wyciągasz w górę i siadasz z powrotem pośladkami w stronę pięt. I znowu miednica podwinięta, plecy w górę i powrót. Jeszcze raz. I powrót. Rozstaw dłonie bliżej siebie i przejdziemy do pozycji leżącej. Połóż się na plecach. Ręce ustaw wzdłuż ciała. Przyciśnij kość krzyżową do materaca, do maty. I na zmianę podnosisz prawą nogę w górę, opuszczasz i lewą i opuść. Staraj się wykonać ten ruch bez kołysania biodrami na boki, bez doklejania kręgosłupa lędźwiowego do maty. Miednica po prostu się nie rusza. Zginamy tylko stawy biodrowe, podnosząc na zmianę prawą, lewą nogę.
Teraz prawą nogę zatrzymaj w górze i dołącz lewą nogę do prawej. Tylko prawa noga w dół, dotknij do maty, wracasz. To samo lewa, dół i powrót. Staramy się już zapracować tutaj mięśniami brzucha, żeby troszkę pomóc przytrzymywać nogi w górze. Jeszcze raz jedna, druga strona. Zatrzymaj nogi w górze, ręce ustaw wzdłuż ciała, przyciągnij brodę do mostka i podnieś głowę, wysuń ręce mocno przed siebie i zacznij uderzać rękoma w dół. Wdech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, wydech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pilatesowa setka, 100 uderzeń przed nami, wydech. I wdech, 2, 3, 4, 5 i wydech. Zaciskaj kolana i wdech. I wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech i wydech. Jeśli się czujesz na siłach, rozprostuj nogi. Nie muszą być zupełnie proste w kolanach. I wydech, 2, 3, 4, 5, wdech. I wydech, 2, 3, 4, 5. Z każdym powtórzeniem ręce coraz bardziej z przodu. I wydech, 2, 3, 4, 5. Ostatnie 10, wdech. I wydech. Zatrzymaj ręce, zegnij kolana, odstaw stopy i odłóż głowę. Wyciągnij ręce w sufit. Wdech, ręce w tył i roll up. Podnosisz ręce, podnieś głowę, kręg po kręgu przejdź do pozycji siedzącej. Możesz stopy przestawić troszkę do przodu albo całkowicie nogi rozprostować. Wyciągnij ręce w przód i kręg po kręgu zroluj plecy z powrotem na matę. Przenieś ręce za głowę, wdech i wydech. Głowa w górę. Zroluj plecy i sięgnij rękoma do przodu. Powoli w tył. Ręce za głowę i góra. Czy robisz z prostymi, czy ze zgiętymi kolanami ćwiczenie? Staraj się, żeby stopy zostały w miejscu. Dociskaj albo całe stopy, albo tylko pięty do maty i przód. Ostatni raz. Odłóż plecy. Wdech, ręce za głowę i wydech, góra. I zroluj plecy kręg po kręgu w dół. Odłóż dłonie na macie. Rozstaw stopy na szerokość bioder i podnieś biodra w górę. Shoulder bridge, kręg po kręgu, zroluj kręgosłup do ziemi.
Podnieś biodra w górę, odepchnij się stopami od maty, ale pilnuj, żeby brzuch nie wydostał się za bardzo do sufitu. Trzymamy tutaj dolny brzuch aktywny i kręg po kręgu powrót. Znowu biodra w górę. Kiedy masz podniesione biodra, spróbuj popchnąć kolanami troszkę do przodu. Byśmy się chcieli wcisnąć kolanami w tę ścianę przed nami. I kręg po kręgu. Wracasz plecami, kolana cały czas pchają w przód. Jeszcze dwa razy. Biodra w górę. I kręg po kręgu. Dół. I ostatni raz. Biodra w górę. I biodra w dół. Ręce w sufit. Przenieś ręce za głowę. Ręce w górę i przejdź do pozycji siedzącej przez roll-up, podnosząc się w górę. Stopy złącz i chwyć za kostki od przodu. Przyciągnij nogi do siebie. Wchodzimy w pozycję do rolling like a ball, czyli łokcie rozstawiasz szeroko, plecy przyjmują kształt takiej delikatnie zakrzywionej litery C. Przechyl się lekko do tyłu całym kształtem. Same powinny podnieść się pięty, a później też palce i już mamy stopy w górze. Łokcie rozstawiasz coraz szerzej, wciągając klatkę piersiową mocniej nad biodra. Trzymaj pozycję. Staraj się <clears throat> znaleźć takie małe ruchy miednicy tutaj przód, tył, tak żeby po kości krzyżowej się troszkę pokulać na tą przednią krawędź i troszkę do tyłu. Teraz jak czujemy się pewnie już w tej pozycji, próbujemy wychylić się do tyłu i wrócić, tak żeby stopy nie dotknęły do maty. I znowu w tył i powrót. Staraj się brać jak najmniejszy zamach. Staramy się tą pracą głębokich mięśni brzucha, mięśni tułowia wyhamować pracę na powrocie. Ręce wciskają się w nogi, nogi wciskają się w ręce. Powtórz jeszcze 3 razy. Jeszcze 2. I ostatni raz.
I zatrzymaj. Staraj się jeszcze nie kłaść stóp na matę. Prawe kolano przytul do klatki piersiowej. Lewą nogę rozprostuj do przodu i kręg po kręgu wracasz na matę do pozycji leżącej. Ta lewa noga będzie już podniesiona, jest w zasięgu naszego wzroku. Prawe kolano przyciągnij troszkę mocniej do siebie i spróbuj przycisnąć kość krzyżową do maty. Łokcie szeroko, single leg stretch, jednym sprawnym ruchem podmień stronę. Przyciągnij tą lewą nogę do siebie i jednym ruchem zamień. Przyciągnij i zamień. Przyciągnij, zamień, przyciągnij, zamień. Tak trochę znienacka, ale przechodzimy do pracy mięśni brzucha. Zmiana. I zmiana. Jeszcze 3 i 2 i 1. Obydwa kolana przytul do siebie. Ręce podłóż pod głowę. I ręce są pod głową po to, żeby głowa się na tych rękach położyła. Zaciśnięte pięty, kolana troszeczkę na zewnątrz sobie rozstawiamy i wyprostuj nogi do przodu. Rozprostuj, przytrzymaj i zegnij. Rozprostuj, trzymaj i zegnij. I rozprostuj, trzymaj. Zegnij. Ostatnie dwa. Wracasz, nogi w przód z wydechem. I powrót. Stopy wracają na matę i głowa w dół. Znowu rozstawiamy stopy na szerokość bioder, ręce wzdłuż ciała. Jeszcze raz wracamy do shoulder bridge, tylko troszeczkę sobie to ćwiczenie rozbudujemy. Biodra w górę. Przytrzymaj biodra nieruchomo. Odległość pośladka od ziemi się nie zmienia. Prawa noga w górę i odstawiasz. I lewa noga w górę i odstawiasz. Jeszcze raz jedna, druga strona. Odstaw i prawa i odstaw. Ostatni raz prawa i lewa. Znowu staramy się nie chwiać miednicą na boki. Kręg po kręgu. Plecy w dół. Przełóż prawą rękę za głowę, rozprostuj prawą nogę. Przez ten prawy bok od razu przejdziemy sobie do leżenia na brzuchu. Ręce przyłóż blisko klatki piersiowej, grzbiety stóp wydłużone na ziemi. Odepchnij się rękoma od maty i podnieś klatkę piersiową kilka centymetrów dosłownie nad matę. Teraz czubkiem głowy sięgnij mocno do przodu. Nie zależy Ci na tym, żeby wysoko się tutaj podnieść, tylko żeby spróbować oddalić klatkę piersiową od bioder, a głowę od klatki piersiowej. Przytrzymujemy i rozluźniamy.
I znowu góra. Wysuwaj głowę do przodu. Pomóż sobie rękoma, żeby wyciągnąć klatkę piersiową daleko od miednicy. Przytrzymaj i opuść. Góra. Dodajemy ruch kręgosłupa szyjnego. Spójrz w prawą stronę, spójrz w lewą stronę, spójrz na środek i opuść, rozluźnij. Podnieś się. Zaczynamy od drugiej strony. Spójrz w lewo, spójrz w prawo, spójrz na środek i opuść. Ostatni raz, góra. Spójrz w prawą, w lewą stronę, wyciągaj głowę mocno do przodu, na środek i opuść głowę. Rozluźnij, podwiń palce u stóp, kolana wciśnij w matę, a biodra podnieś już lekko do góry i przy pomocy rąk i pracy tułowia odepchnij się do klęku. Ustaw sobie ręce tak, żeby nadgarstki, barki były w jednej linii. Tak samo nasze kolana i biodra. Zaciągnij dolny brzuch do sufitu. Rozprostuj prawą nogę i trzymając miednicę stabilnie, dołącz lewą nogę do prawej. Odpychasz się mocno rękoma. Trzymaj pozycję. Tutaj znowu czubek głowy pcha do przodu, a pięty pchają w przeciwnym kierunku do głowy. Przytrzymaj 4, 3, 2 i 1. Powoli kolana wracają na matę, a my wykonujemy 3 takie małe pompeczki. Zegnij łokcie, zejdź klatką piersiową w dół i odepchnij się góra. I znowu dół i góra. Ostatni raz, dół, góra. Zaokrąglij plecy, połącz już teraz kolana i stopy. Palce podwinięte, okrągłe plecy, wyciągnij w tył. Zatrzymaj się tutaj na takie 3 długie oddechy. Długi wdech i długi wydech. Długi wdech, staraj się podwijać miednicę, kierując się ogonem mocno w dół. I długi wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Wróć kręgosłupem do pozycji neutralnej. Rozstaw kolana troszkę szerzej. Wyciągnij biodra w górę i zatrzymaj takie okrągłe plecy. Pozycja słonia. Trzema krokami dłoni podejdź w stronę stóp. I tak jak zaczęliśmy, tak zakończymy. Ręce luźno w dole. Kręg po kręgu. Wracasz kręgosłupem w górę. Wyciągnij ręce bokiem do sufitu. Długi wdech I ręce bokiem w dół. Wydech. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.